Cześć, ja jestem Ziemniak i witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku, który będzie dotyczyć dwóch telefonów. Dwóch, które nazywają się po prostu Realme siedem, ale jeden ma dopisek Pro. Czy to oznacza, że ten nadaje się tylko i wyłącznie dla profesjonalistów, a ten niekoniecznie? A może ten jest okrojony z części funkcji, a ten ma po prostu odwrotnie? Jak interesujecie się smartfonami, to zapewne widzieliście materiały na temat tych telefonów, bo dosyć sporo się ich pojawiło, ale zauważyłem, że niektórzy recenzenci nie do końca wywiązali się moim zdaniem ze swoich zadań. Chodzi o to, że niektórzy po prostu popełniali drobne błędy. Realme to dość świeża marka, która na rynku pojawiła się około dwa lata temu, natomiast w Polsce gości gdzieś od sześciu miesięcy i wypuściła dwa nowe telefony. Jeden nazywa się Realme siedem, a drugi Realme siedem Pro i o nich będziemy rozmawiać. Ale może na samym początku, co się znajduje w opakowaniach. Opakowanie Realme siedem jest bardzo schludne i w środku znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy do korzystania z telefonu. Ładowarka trzydziestowatowa, przewód do ładowania, etui, no i sam telefon, bo chyba o instrukcjach i dzyndzlu nie muszę wspominać. Wersja Pro nie różni się zestawem tak mocno, chociaż tu otrzymujemy aż sześćdziesięciopięciowatową ładowarkę, o którą ciężko u konkurencji w podobnym segmencie cenowym. Zwróćcie uwagę w ogóle o dbałość o detale, bo tak jak pudełko jest koloru takiego żółto-pomarańczowego, tak samo jak spojrzymy na U S B K, to on ma też takie wykończenie. Cała seria siedem ma być odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku, czyli dostajemy dość mocny telefon za relatywnie niską cenę, więc tą jako pierwszą sobie omówimy. Wersja podstawowa będzie występować w Polsce w trzech wariantach, które widzicie na ekranie. Już po samych testach to są bardzo fajne telefony, patrząc się na ich cenę. I nawet jak zobaczymy sobie na konfigurację, to ja bym wybrał zdecydowanie tą sześć giga ramu. Natomiast ogółem, jeżeli chodzi o Realme, to to jest bardzo dobry krok z ich strony, że nie zeszli poniżej czterech gigabajtów. Po cztery giga można powiedzieć, że to jest taka magiczna bariera, która jak jest mniej giga pamięci w telefonie, to tak smutno, a od czterech już jest dobrze z niego korzysta. Ja akurat mam wersję ośmiogigową, więc mam to najlepszą. Natomiast jeżeli chodzi o wersję Pro, to w Polsce występuje oficjalnie w jednym, ale solidnym zestawieniu. Ta, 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 tyle. Teraz kwestia z samego początku, bo dopisek Pro może budzić duże kontrowersje. To oznacza, że jeżeli jesteśmy przy tej półce cenowej i się zastanawiamy, który wybrać, to Pro będzie lepszy? No nic bardziej mylnego, dlatego że jeżeli wybierzemy wersję Tom, to ona jest przeznaczona dla graczy, natomiast ta jest przeznaczona niekoniecznie dla graczy. Najprościej będzie, jak przejdę przez specyfikację, zaczynając od siódemki. W środku mamy procesor MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt pięć, który wykręca okolice trzystu tysięcy punktów AnTuTu, co jest bardzo imponującym wynikiem i w ogóle zobaczcie, jak ten telefon się świeci i co do tego wyniku będę mieć też swój komentarz w porównaniu do drugiego telefonu. Ma pięć tysięcy miliamperogodzin, które zapełni do połowy ładowarką trzydzieści watów przez U S B C w dwadzieścia sześć minut, a sto procent osiągnie po sześćdziesięciu pięciu minutach, co daje chociażby trzynaście godzin przeglądania Instagrama, co na telefon w swojej półce cenowej robi duże wrażenie. Ma aparaty czterdzieści osiem megapikseli, który służy nam za główny aparat, nim też porobimy zbliżenia, osiem megapikseli do robienia ultraszerokich zdjęć oraz dwa megapiksele obiektyw makro, żeby być bliżej. Jest też specjalny czarno-biały obiektyw do robienia portretów. Natomiast z frontu jest w ekranie zamontowany szesnastomegapikselowy aparat do selfie, który nagrywa maksymalnie w trzydziestu klatkach. Ma też slow motion w stu dwudziestu klatkach, ale to, co mnie najbardziej przekonuje, to ekran o odświeżaniu dziewięćdziesięciu herców, który zajmuje sporą część frontu telefonu. To jest odczuwalna różnica pomiędzy sześćdziesięcioma a dziewięćdziesięcioma hercami co w połączeniu z wydajnością stanowi, że ten telefon jest fajnym telefonem gamingowym. Choć trzeba pamiętać, że w przypadku tego modelu to ekran L C D, więc nie zyskamy pełnych czerni. Ma czytnik linii papilarnych z boku i kolejna niestandardowa rzecz. To tani telefon, a posiada serwis gwarancyjny trzy plus dwa, co oznacza trzy lata gwarancji i dwumiesięczny okres darmowej wymiany w przypadku wad fabrycznych. Dodatkowo nawet w tańszym modelu nie zabrakło nam płatności za pomocą N F C, bo mamy tutaj N F C wbudowane, o czym często producenci lubią zapominać w swoich tańszych wariantach. Wrócę jeszcze do gwarancji, bo inne urządzenia na rynku często mają zazwyczaj tylko dwa lata gwarancji, a to jest istotne z punktu widzenia ekologicznego. No bo zobaczcie sobie w ten sposób. Przykładowo, jeżeli kupimy sobie ten telefon i chcemy go wymienić po tych standardowych dwóch latach, to możemy wciąż go odsprzedać i mieć ten jeden rok gwarancji, albo po prostu nie musimy się przejmować telefonem i możemy z niego cały czas korzystać przez cały okres tych trzech lat. To też pierwszy telefon, który przeszedł test niezawodności T U V Rheinland, na co mamy potwierdzenie w postaci karteczki. Ten egzemplarz jest akurat w kolorze Mist Blue, ale występuje też wersja Mist White. Natomiast może zajmijmy się wersją Pro. Niewątpliwie cechą, która się wybija na pierwszy plan, jest najszybszy system ładowania w swojej półce cenowej. I to jest coś, z czego można skorzystać od razu, nie dokupując żadnych dodatkowych akcesoriów. Bo dorzucana do zestawu ładowarka ma sześćdziesiąt pięć watów i telefon w pełni z niej skorzysta przez U S B C, ładując baterię o pojemności cztery i pół tysiąca miliamperogodzin do stu procent w trzydzieści cztery minuty. Możecie się zastanawiać, w jaki sposób udało się uzyskać tak szybkie ładowanie. Po prostu bateria jest wykonana z dwóch ogniw, które są ze sobą połączone i dlatego się tak udało. W środku znajduje się uwielbiany przez wszystkich Snapdragon siedemset dwadzieścia G, który podobnie zbliża się do trzystu tysięcy punktów w teście Antutu. Ekran podobnie zapełnia większość frontu, ale mamy tutaj zastosowanego AMOLEDa, który zapewni nam idealne czernie i w który zatopiony jest czytnik linii papilarnych oraz aparat trzydzieści dwa megapiksele. Z tyłu natomiast mamy zestaw aparatów. Oba te telefony urzekły mnie tym, że często telefony, które uchodzą za tańsze, mają problem z robieniem zdjęć. Natomiast tutaj sami widzieliście albo widzicie teraz na przykładach, możemy naprawdę fajne zdjęcia połapać. Wersja Pro ma nawet funkcję, która pozwala łapać gwiazdy na niebie, no ale niestety teraz cały czas są chmury, więc ciężko mi by było złapać jakiekolwiek takie testowe. Też na Instagrama wrzuciłem sobie dwie fotki zrobione jednym z tych telefonów, jedno przednią kamerą, drugie tylnią przy bardzo słabym oświetleniu i się okazało, że te zdjęcia naprawdę fajnie wyszły i były pytania, co to, z czym było robione to zdjęcie. Przejdę też do tych błędów, jakie się pojawiały w recenzjach, ale jeszcze może powiedzmy o samych minusach. Może być dla kogoś minusem to, że tutaj plecki są plastikowe, ale ten plastik jest naprawdę fajnej jakości i ciężko go na pierwszy rzut oka albo dotknięcie palca odróżnić od tego, czy to jest aluminium, czy coś innego. Dodatkowo w końcu mamy producenta, który stwierdził, hej, wrzucimy sobie matowe, satynowe wykończenie z tyłu. Ono dla niektórych, dobra, niektórzy uważają, że to jest brzydkie, bo lepsze jak się świeci. Prawda jest taka, że nawet jak teraz telefon, teraz mamy dużo oświetlenia na scenie, więc możecie zobaczyć łatwiej te wszystkie odciski palców. Natomiast na co dzień one nie rażą tak bardzo w oczy w porównaniu na przykład do wykończenia Piano Black, które Jest po prostu bardzo mocno świecące. Tak PlayStation Portable było, wyszła Piano Black, która była po prostu świecąca, błyszcząca i po prostu zawsze palcowała się straszliwie. Jeszcze gdyby dorzucić nagrywanie w sześćdziesięciu klatkach przednią kamerką, to byłoby idealnie. Więc jak dla mnie matowe wykończenie to jest wielki plus, a i tak większość osób, powiedzmy sobie szczerze, będzie używać tego telefonu nosząc go w etui, żeby go ochronić. W tym ja. No ale nie można mieć wszystkiego. Fajne jest uproszczenie, że możemy sobie włączyć naprawdę mocną stabilizację i nawet jak trzymamy telefon w bardzo luźny sposób, to nagranie, które w tym momencie widzicie, jest bardzo stabilne. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię samej jakości nagrań, nagrania są no okej, no takie no okej. Natomiast zdjęcia są bardzo ładne, nawet jak tego oświetlenia zbyt mocnego nie mamy. Oczywiście mówimy tutaj o głównym aparacie, bo jak weźmiemy pod uwagę przy ciemnych warunkach oświetleniowych szeroki kąt, no to tutaj już trochę detali można potracić. Jedyny minus stabilizacji jest taki, że jeżeli ją włączymy, to straszliwie podczas nagrania ograniczamy sobie pole widzenia i widzimy dosyć wąsko. Jeszcze porównam ze sobą bezpośrednio te dwa telefony, żeby było wiadome, który jest dla kogo, bo to jest największa zagadka i enigma, którą zostawiam sobie na koniec, ale chcę przejść do tych błędów. Między innymi błędem, który bardzo często jest powielany, jest kwestia aparatów. Bo tak jak widzicie, w zależności od tego, jeżeli będziemy sobie na przykład przybliżać, to korzystamy teraz z głównego aparatu. W przypadku przybliżenia raz, dwa razy, pięć razy jest trochę przesadzone, bo i tak wtedy będą widoczne wszelkiego rodzaju niedoskonałości. No, może pokażę wam. To jest zdjęcie na jeden przybliżeniu, tutaj mamy zdjęcie na dwa przybliżeniu, a tutaj możemy zobaczyć, że z tego ziemniaka na przykład o, wystaje sobie ledzik na samej górze, czemu nie pytajcie. Inny aparat, bo mamy tych aparatów więcej z tyłu, odpowiada za coś innego. Mamy tutaj ultra szeroki kąt i na tym ultra szerokim kącie możemy sobie zobaczyć, jest co nieco, na co można spojrzeć. Jak zobaczymy sobie makro, możemy zrobić ultra makro, ale na początku zdjęcie będzie całkowicie rozmazane, dlatego że musimy się ustawić na cztery centymetry, przykładowo od tego ziemniaka. Więc ja ustawiam sobie tutaj na ledzika, katody i anodę będzie można zobaczyć. Może się wam wydawać, że wszystko jest trochę zielone, bo rzeczywiście wszystko jest zielone w tamtą stronę. Ale z tych wszystkich trybów korzystają tak naprawdę trzy aparaty. Po co jest ten czwarty i dlaczego mamy w specyfikacji B i W? Chodzi o czarno-biały obiektyw do portretów. Zróbmy zdjęcie portretowi ziemniaka. W przypadku portretu musimy sobie kliknąć, mamy tutaj na górze możliwość wyboru kolorów i mamy tych kolorów troszeczkę, taki jak oryginalny, i możemy mieć oryginalne zdjęcie ziemniaka, które będzie wyglądać na przykład w ten sposób. Mamy zdjęcie czarno-białe, ale jest także ostatni tryb, który, uwaga, przełącza się w dziwny sposób. Sami mogliście zauważyć. Jak teraz zrobimy zdjęcie takiego ziemniaka, no to to zdjęcie ziemniaka może wyglądać troszeczkę inaczej niż zwykłe czarno-białe. Dlaczego? Bo z tyłu mamy ten dolny aparacik. Jeżeli ja go zacznę zakrywać, bo w ten sposób najłatwiej sobie sprawdzić, który aparat jest który, to uwaga, informacja o kolorach ginie. Nie przesłania obiektywu aparatu. To jest ten aparacik, który pokazywałem, on był na samym dole. Jak go odsłonię, to dopiero nam się pojawiają tak naprawdę prawdziwe kolory. Bo to jest specjalny, dedykowany, dodatkowy aparat do portretów, żeby pozyskiwał więcej informacji na temat zdjęcia. Stąd też tym telefonem można na przykład sobie zrobić e... Trafiłem? Tak będzie lepiej.
O, to zdjęcie, jakie sobie w tym momencie zrobiłem, to zdjęcie jest nie tylko zwykłym zdjęciem takim, jakie możecie sobie zrobić w przypadku czerni i bieli, tylko ono ma mieć taki styl retro i ma mieć więcej informacji o kolorach. I rzeczywiście, jak sobie testowałem i robiłem takie różne przykładowe zdjęcia, to to zdjęcie w czerni i bieli zrobione za dodatkową pomocą dodatkowego obiektywu troszeczkę się różni od tego zwykłego czarno-białego. I taki sam efekt możemy uzyskać także na drugim telefonie, na zwykłej siódemce. I tak samo, jeżeli sobie przełączymy na portret i ustawimy sobie ten kolor, to tutaj akurat jest ten obiektyw środkowy. Jeżeli jego sobie przyciśniemy, to tam znikają te wszystkie informacje o kolorze. Fajny dodatek. Kolejna kontrowersyjna sprawa, która dotyczyła tych telefonów, jak patrzyłem się na różne recenzje, dotyczyła ich wydajności. Bo uwaga, przejdę też do tego, ale wersja ta, czyli zwykła, jest przeznaczona głównie dla graczy. To jest telefon ogółem gamingowy. I jak zobaczycie sobie na wynik z Geekbencha, to mamy na single core pięćset jedenaście punktów, multicore tysiąc sześćset czterdzieści jeden. Tu jest ten Mediatek. A jeżeli zobaczymy sobie na drugi telefon, to możecie zobaczyć tutaj bliżej już w porównaniu pięćset siedemdziesiąt jeden na tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden, czyli to by oznaczało bezpośrednio i według wielu osób, że ten telefon w wersji Pro jest wydajniejszy, bo jest droższy, bo ma Snapdragona i takie tam. Otóż tak nie do końca, bo jeżeli wybierzemy sobie tą wersję, to możecie zobaczyć coś innego. Niektórzy być może zapomnieli, jest jeszcze zakładka Compute, ja sobie też tutaj zrobiłem zapisek. O, miałem zrobione wcześniej wyniki. Jak sobie zobaczycie teraz na zbliżeniu, to jeden telefon, czyli siódemeczka, ma więcej punktów w OpenCL niż na przykład siedem Pro, co też świadczy o tym, że w przypadku gier zapewne siódemka będzie sobie radzić troszeczkę lepiej. I to samo jeżeli sobie odpaliliśmy Vulkana, w Vulkanie jest taki wynik. Więc jak weźmiemy pod uwagę wyniki z Antutu, to możecie zobaczyć, że wersja Pro ma mniejszy, gorszy wynik niż wersja siedem. I to wynika z tego, że bierzemy tutaj pod uwagę różne aspekty dotyczące wydajności, bo na taki ogólny wynik składa się wynik procesora, który w Pro jest zdecydowanie wyższy, ale za to G P U jest zdecydowanie wyższy w siódemce. Tutaj jest jeszcze pamięć i U X, one są dosyć podobne. To jest taka kwestia tego. W ogóle wersja zwykła ma też karbonowe, czegoś, karbonowe chłodzenie, coś w tym stylu. Fajnie odprowadza ciepło podczas obciążenia, ale to nie jest jedyny benchmark, jaki chciałem wam pokazać, bo jeszcze mamy trzeciego benchmarka, bo lepiej przetestować więcej niż mniej. I jak teraz zobaczymy sobie trzy D Marka Slingshot w wersji Extreme, to też możemy zobaczyć, że w przypadku wersji Pro mamy dwa tysiące, tak? Tak, zgubiłem się. Z przodu te telefony są dosyć podobne, z tyłu się przede wszystkim różnią. W wersji Pro mamy na OpenGL dwa tysiące pięćset względem dwa tysiące siedemset na tańszej wersji. Tak samo w Vulkanie jest różnica. To może nam pokazać, może ja wam po prostu pokażę dokładniejsze wyniki. I w detalach możecie zobaczyć kwestię F P S-ów. Na Pro mamy szesnaście kontra siedemnaście, siedem i pół kontra osiem i pół i niżej pięćdziesiąt siedem kontra pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa kontra trzydzieści trzy, siedemnaście kontra dziewiętnaście czterdzieści No i w sumie tyle. W Vulkanie też można zobaczyć czternaście i pół kontra siedemnaście i dziewięć, siedem i pół kontra dziewięć i dwa, trzydzieści osiem kontra trzydzieści siedem. Troszeczkę się będą różnić w zależności od zastosowania, ale też warto jest po prostu zwracać uwagę na wyniki różnych use case'ów, a nie tylko wynik samego procesora, co było bardzo często stwierdzane, że hej, wersja Pro jest ultra super szybka, bo w Geekbenchu miała więcej punktów. Można tak powiedzieć, że w przypadku wersji zwykłej mamy pięć tysięcy miliamperogodzin, mamy bardziej prądożerny procesor w porównaniu do wersji, która ma cztery i pół tysiąca miliamperogodzin, ale też do tego się składa jeszcze wyświetlacz, który ma dziewięćdziesiąt herców, który też będzie brać więcej prądu niż wyświetlacz sześćdziesiąt. Jest jeszcze jedna rzecz, która mi przyszła do głowy, ten dźwięk to, uwaga, plastik. Tak, no bo mówiłem, plecki są plastikowe, ale też spotkałem się na przykład z opinią, że hej, te plecki się straszliwie uginają. Proszę, przyciskam mocno. Czy widzicie gdzieś ugięcie? Ono jest bardzo delikatne i w porównaniu do naprawdę masakrycznie dużej ilości telefonów, no to ono praktycznie tutaj nie występuje, więc albo redaktor, tudzież youtuber, nie wiem gdzie to widziałem, ale gdzieś widziałem, może na zagranicznej prasie albo zagranicznym YouTubie, nie to, że się chcę kogoś tam czepiać z Polski i mam do kogoś jakieś, ale po prostu mi chodzi o samą informację. Te plecki, w którym miejscu się one tak mocno uginają? Nie wiem, Mikuna, sprawdź, proszę. Sprawdził. O, dobra, wiem już jak to pokazać. Widzisz? Już tu pod innym kątem.
No ale bez przesady, ty mocno naciskasz.
No a to jest, to jest jakieś, nie wiem, pół milimetra tak naprawdę dociśnięcia. <laughs> Nie wiem, no w sensie niektórzy mają straszliwie duże wyobrażenia na temat sprzętu, że jakby to było szkło, jakby to była szklana powłoka z tyłu, to bym rozumiał, że ona się nie będzie absolutnie sprężynować, natomiast tutaj nie jest więcej, nawet tu nie ma pół milimetra, tu jest mniej.
Może to był ktoś bardzo silny.
No ale pod spodem już jest bateria albo coś innego, co jest już sztywne, tak totalnie sztywne. Stary, no nie wiem, ja teraz, ja teraz zgłupiałem. Tak wiesz, tak już poza nagraniem. No to zobacz sobie ten telefon.
No mówię, może to był jakiś silny George i tyle. Nie, no ja przecież już dotykałem te telefony. Wiesz, kto to mówił.
Kto? Pora na drobne podsumowanie, bo te telefony są bardzo podobne do siebie, a zarazem tak bardzo różne. Jeżeli chodzi o zdjęcia, no to Pro tutaj wygrywa. Jeżeli chodzi o smukłość, no to wersja podstawowa, siódemka, jest troszeczkę grubsza, dlatego że ma większą baterię pięć tysięcy miliamperogodzin w przeciwieństwie do wersji Pro, która ma cztery i pół około tysiąca miliamperogodzin. Bardzo jest duża różnica, jeżeli chodzi o ekrany, dlatego że wersja Pro ma AMOLEDa, więc jeżeli cenicie sobie dobrą jakość obrazu, no to zdecydowanie AMOLED tutaj wygrywa i nawet jak ja ruszam tymi telefonami na boki, to możecie zobaczyć, że AMOLEDzik prawie cały czas jest takiej samej jasności, natomiast jeżeli chodzi o tego, no, no jest taki, jaki widzicie. Oczywiście to nie przeszkadza w takim codziennym użytkowaniu, bo i tak zazwyczaj na telefon patrzymy po prostu od frontu. No i w przypadku grania te dodatkowe kratki, które są wyświetlane, naprawdę uprzyjemniają każdą rozgrywkę. Pro ma też szybkie ładowanie, ale nie można powiedzieć, że wersja zwykła jest wolna, dlatego że ma trzydzieści watów, co też nie każdy producent, zwłaszcza w tym segmencie cenowym, jest w stanie zaoferować. Można się przyczepić, że nie mają bezprzewodowego ładowania, no ale to jest taki mały minus względem wielu plusów. Mają na przykład jacki od spodu, a to też się nie zawsze trafia. Pytanie jest zupełnie inne. Pytanie, jaki telefon wy byście wybrali. Na pewno pochwalcie się w komentarzach swoim wyborem, natomiast ja wezmę swojego awatara ziemniaczka i zacznę się zastanawiać. No, jeżeli chodzi na przykład o gaming, to na samym początku, jak się zapoznawałem ze specyfikacjami tych obu telefonów, to myślałem, hmm, wezmę w takim razie siódemkę, moje serce jest bliżej graniu, zwłaszcza że moje <laughs> miasto w SimCity się coraz bardziej rozbudowuje i coraz więcej wymaga, bo tych budynków powstaje coraz więcej. No tylko że ten ekran, no nie przeszkadza aż tak bardzo, no bo oglądam czasami jakieś filmiki na telefonie, ale rzecz jest ważniejsza. Ten telefon niestety nie ma głośnika stereo. Gdzie głośnik stereo w wersji Pro się znajduje? To ma sześćdziesiąt herców. No dobra, to nie jest aż taki duży problem. Ma też lepsze zdjęcia, kosztuje zdecydowanie więcej. Najfajniej by było, jakby powstał telefon, który byłby bardziej pośrodku. Jakbyśmy nawet zostawili ten sam ekran, czyli dziewięćdziesiąt herców, ale dostali głośniki stereo, bo to wypełnienie dodatkowe w przypadku wersji Pro jest naprawdę fajne i mi się straszliwie podoba. No ale wracamy do sytuacji, w której ten będzie mieć więcej klatek. No, no dużo jest plusów każdego z tych rozwiązań i ciężko jest często zdecydować, który będzie lepszy. Ja zdecydowanie wolałbym wersję Pro, nawet jeżeli będzie te sześćdziesiąt herców. AMOLED mi się naprawdę podoba i przede wszystkim podoba mi się to, że jest smuklejszy i to, że ma głośniki stereo. Dobra, tak naprawdę przeglądam strasznie dużo filmów, zwłaszcza jak leżę w łóżku, to cały czas scrolluję zanim usnę i to mnie jakoś uspokaja, przy okazji gram. No jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, sześćdziesięciopięciowatowe ładowanie to jest naprawdę coś, co widzisz po prostu, jak te procenty jeden za drugim rosną. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że moje wytłumaczenie, moje przedstawienie do, przypadło Wam do gustu. Jeśli tak, to koniecznie łapeczka w górę. Jest miejsce na subskrybujkę. Są także dwa inne filmy, które warto zobaczyć. A tymczasem... Dobrze, że mam dwa telefony, nie muszę wybierać.